Partnerami zespołu są GK Forge Kuźnia Przemysłowa, Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto, Miasto Katowice, Atlas World, Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna, Iskar Polska, Future Group, Regionalna Izba Gospodarcza w Katowicach, Millers Oils Polska. Partnerami medialnymi są Motofakty.pl i Sportowy24.
Co się odwlecze, to nie uciecze, więc jakby z tego jestem mega zadowolony, że ja wiedziałem, że możemy być szybcy na tych trasach, że to jest konfiguracja, która jakby nam siedzi, że musi być zakręt w zakręt, że musi być szybko, że nie może być monotonii i jakby na takich trasach czujemy się najlepiej. No cóż, no w zeszłym roku się nie udało, dlatego w tym roku się spieliśmy chyba na wyżyny możliwości i dowieźliśmy fajne tempo przez pierwszy dzień, drugi dzień pilnowane, przemyślane. Najgorzej było to dowieść, ta ostatnia pętla po prostu była katorgą.
Wczoraj wypracowaliśmy przewagę i dzisiaj staraliśmy się jechać taktycznie, żeby tą przewagę utrzymać, ale było <laughs> bardzo, bardzo ciężko. Rano otwarcie postanowiliśmy lekko zaatakować, żeby tą przewagę zostawić, utrzymać, żeby skontrować konkurencję, a potem sukcesywnie każdy OS utrzymywać, ale było bardzo, bardzo trudno. Ta koncentracja była na maksa, na wielkim <laughs> poziomie i ostatni OS to w ogóle emocje były totalne. Przejechaliśmy ten OS tak na paluszkach, bo było bardzo, bardzo ślisko i do ostatniego metra czuliśmy ogromną presję.